Cześć, tu Marek. Szybkie info od twórcy kanałów Kaszanka i Dzieli nas piłka. Chcemy tworzyć dla was najlepszy content, na jaki nas stać, a stać nas na niewiele. Półprofesjonalny, czyli dokładnie tyle, ile potrzebujemy. Dzięki waszemu wsparciu będzie można poświęcić więcej czasu na jeszcze bardziej średnie materiały i rozwijać kanały na własnych zasadach. Z góry dziękujemy. Yy, szczegóły macie w linku. Jezus, jakie żebranie, wstydu nie mają.
Towarzysz Mareczek, na co towarzysz czeka?
A, tak mi się sentymentalnie zrobiło.
Towarzyszu, sentyment to można czuć do towarzysza Nawałki, towarzysza Piechniczka, towarzysza Górskiego, towarzysza Gierka, ale do towarzysza Probierza?
No jakoś tak sentyment mnie...
Sentyment do Probierza to się ociera o jakąś erotomanię.
A to co? Pan Stefan zbiera haki na golfiarza? Jakby miał zacząć coś wierzgać?
Ha, towarzyszu Mareczek, takie dokumenty to zostały zabezpieczone jeszcze przed tym, jak towarzysz Probierz oszalał.
A kto następny?
To się okaże. Pierwszy sekretarz na pewno wybierze tak jak zawsze.
Źle?
Najlepiej jak umie.
Czyli źle. A gdzie pan prezes?
U ideologicznego wroga.
Gdzie? Aha, patrz, ten z metra cięty idzie. Kto? Ależ to się postarzało. Messi? To już przeszłość. Panie prezesie, idzie szef FIFA. Gdzie?
Aha, mister Kolesia.
A, infantylno, spasiba for zaproszenie.
What?
Very big turniej, very nice, big money.
Yes, yes. I heard you had uh, some problems with the uh, national coach.
Co robił? Że mamy problemy w drużynie narodowej. Jakie problemy? No, no, No problems, everything хорошо.
No circus?
Jaki cirkus? Kurwa, infantylno! Cirkus to ty tu próbujesz wszystkim wcisnąć.
What?
What, what? Gównem w płot. Kasa, misiu, kasa.
Kasa?
Gdzie jest moje trzysta baniek, łysapało? U S A?
Ha, podobno pojechali rozmawiać z jakimś kandydatem na nowego probierza, ale dziś wracają. Oby bez stonki czy tam innego Wuhana.
A właśnie.
Halo? Halo?
Jakie k***a halo? Do kogo ty dzwonisz, piękna mancie?
Y, was?
E?
Y, what?
Ke?
Y, przepraszam?
O cholera, różni tu byli, ale takiego to jeszcze nie.
Ja jestem Mirosław.
Iwana.
Klose.
Baba.
Baba?
Dla ciebie to twoja baba, kawalerze.
Moja baba?
Szybko się uczy. Lubi dominację?
Co?
Nic, nic, polubi.
O wow, pan Klose, a co pan tu robi?
Chciałbym kandydować na selekcjonera Nationalmannschaft.
Pan Obersturmbannführer Amant zostawi papierki na kuwetce.
Ja?
No ty, ty, grrr.
Eee,
Pani Iwono.
Zamknij ryj, urabiam typa, ty mi tu kokbloka robisz.
wszystko ok?
Misiu jest bardziej niż okej. Jest wunderbar.
Wunderbar?
A zrobisz mi arabskie gogle?
Was?
Arabskie gogle? A co to znaczy?
Przerzucasz armatę przez głowę, a na oczy kładziesz swoje...
Jestem, już jestem. O, pan prezes już wrócił.
Dom bez ojca to jak dom bez... Wody?
Bez fundamentów. A przywiózł mi pan coś z U S A? Tak. Tak? A co? Wolność. Wolność? A ten tu?
E, Morgen, Herr Kolesia.
Hans Kowalski.
Miroslav Klose.
Poldeutsch.
Co?
Ein Kartoffel z Opola. Pan Klose to może być ciekawa opcja. Bo? Niby Polak, ale zagraniczny. Niby obcy, ale trochę nasz. Klapki z Lidla, ale chlebek z Polo Market?
Herr Kolesia, chciałbym kandydować na selekcjoner.
Aha, doświadczenie jest?
Ja bardzo duszę.
Mnie możesz dusić. Eee.
A tu ty?
Znam Roberta Lewandowskiego.
Gwiazda. Hans.
Miro.
My wszyscy myśleliśmy, że znamy Roberta, a się okazało, że to zwykły Lewandowski z wioski. Thank you for your question, mister Klose.
Ja?
Ja, ja na twardo. Jak powiedziałem, zostawi papierki, odezwiemy się do pana.
Telefon?
Ja zadzwonię.
Serio?
Oj tak.
Widzisz, Hans, pełen profi. Marek! Tak, panie prezesie? Wołaj mój sztab. Będziemy dywagować. Ogórki? Eksperci. Ale tak, ogórki też otwórz.
Panowie, sztabie mój najpiękniejszy, moja drużyna bez pierścienia. Spotykamy się w tym pięknym, właściwie wręcz rytualnym już zebraniu na wybór kolejnego zajebistego selekcjonera naszej pięknej reprezentacji.
Znów.
Hiszpania, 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 Hiszpania.
Absolutna zgoda.
Najważniejsza kategoria. Czy gra w golfa?
A jak gra?
Jeśli kandydat grał, gra lub będzie chciał kiedyś grać, out! Nie będę więcej tolerował gościa w rurkach z kijkiem.
To musi być też ktoś, kto poradzi sobie w barażach. Tam jeszcze trzeba się dostać.
Spokojnie. Ostatnio to nasza specjalność. Proszę bardzo. Daję pięćset i słucham waszych kandydatur.
Hiszpania.
To on żyje?
Oczywiście. Gmoch ostatnio dał wykład o sztucznej inteligencji.
Szczęce? Aha.
Kasperczak!
Jak Kasperczak?
Ma doświadczenie w prowadzeniu reprezentacji afrykańskich.
Hmm.
A to nie to samo? U nas właściwie już jak w Burundi.
Nie moja wina.
Urban.
Ten na pewno nie żyje.
Nie ten, Jan Urban.
Polski Ancelotti.
Ludzie, powariowaliście? Był już Czesio, polski Mourinho. Był już Probierz, polski Guardiola. Teraz polski Carlo?
To może jakiś teraz Portugalczyk.
Co?
Polak, Portugalczyk, Polak, Portugalczyk, Polak, więc teraz...
Pedro Pauleta?
Nieśmieszne.
A mnie bawi.
Czyli kto?
Feio.
Kuwetka?
Ale jaja.
To może duet y, Urban-Feio?
Hiszpania.
Panowie, ja jestem może i szalony, ale nie pierdolnięty.
Hiszpania.
No była z nim rozmowa. Maciuś!
Prezes Kulesza?
Wiesz co, akurat sobie przypadkiem przychodziliśmy.
Tu w Miami?
No, tak wyszło. I tak idziemy i patrzę.
A tu najlepszy polski trener ostatniej dekady.
Eee, a gdzie haczyk?
A tam haczyk. A nie chcesz może?
Nie.
Ale ja się nie skończę.
Nie.
Może...
Nie, dziękuję.
Maciuś.
A co cię może przekonać?
Zmiana prezesa.
O tych! Myślę, że jest potencjał.
Negocjacje trwają.
A kto złożył papiery?
Jest kilku. Yy, Nenad Bjelica, Carlos Queiroz, Jacek Magiera, Winifred yy, Schäfer, Gareth Southgate.
Co to za szrot?
Hiszpania.
No dokładnie. Uzurpator. Czego? Na linii kandydat. Kto?
Ha, halo? To Czesio. Czesio dzwoni.
No wiem, lubi to.
Premiowy Czesio.
Czesio czeka. Czesio właściwie to stoi już w blokach.
Że gotowy do powrotu?
Nie. Czesio dosłownie stoi w blokach, we wrześni.
No i?
Nie możecie może podstawić tu jakąś taksę do domu Czesia?
Co?
Ale burdel. Marek, to nie burdel, to jest...
Uzurpator.
Co znowu?
Na linii kandydat.
Znowu? Prezes, jestem gotowy, by znów przejąć ster, by wysłuchać przeprosiny i poprowadzić reprezentację ku chwale. Bo ja pomyślimy. Jezus, ale czas!
Sam sobie taki sprawiłeś.
Znowu jesteśmy w tym samym punkcie.
Nie ma ciągłości.
Jak nie ma? Przecież ciągle tu jestem. Ciągłość zachowana. Wspaniały czas! Czas kręciny.
Hiszpania.
Marek, czujesz to? Co? Zapach! Zapach? Zapach, synu! Nic innego na świecie tak nie pachnie. Marek, uwielbiam zapach wyboru selekcjonera o poranku. <laughs> Paranoja.
Polska piłka nożna to jest ta królowa, żużel czy siatkówka, to się przy niej chowa. Polska piłka nożna, jak to prezes rzecze, my jesteśmy wielcy na sto pięciolecie. Prezes Cezary, szef co zna ten rytm, futbol i muzyka, ma się ten wrodzony spryt. On rozwija futbol.